Oni mówią do mnie skromnie, blisko byliście, jak byliście koło mnie. Nie ufam ludziom, jak nie ufam nawet sobie. Moja głowa mnie zniszczyła, niszczą mnie też fobie. Kocham ból, dlatego możesz ran i ran i ran. Jestem szalony i mówią, że jebnięty. Jak chcesz, możesz porównywać mnie do sekty. Ej. A jak chcesz, no to dam, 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 czego nie dał ci nikt. A jak chcesz, to ja dam ci, czego nie dał ci nikt.
Podaruję serce i czy mnie zrani znowu?
Mam to już w dupie i jak mówiłem lubię i sam już nic nie czuję. Melancholijny vibe, znowu się w nim kurwa gubię. I dam ci serce,
a ty daj mi szczęście.
Posklejaj moje serce, chociaż to wątpię. Kamienne mam wnętrze, nigdy nie mówiłem, ale to testament, posłuchajcie wreszcie. Kocham ból, dlatego możesz ran i ran i ran. Jestem szalony i mówią, że jebnięty. Jak chcesz, możesz porównywać mnie do sekty. A jak chcesz, no to dam, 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 czego nie dał ci nikt. A jak chcesz, to ja dam ci, czego nie dał ci nikt. A jak chcesz, no to dam, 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 czego nie dał ci nikt. A jak chcesz, to ja dam ci, czego nie dał ci nikt.